Jesteśmy już w miejscowości Bańos, liczy sobie dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Tak jak mówiłem przedtem, znajduje się na wysokości tysiąc osiemset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Bardzo ładny mikroklimat, ciepło, świeże powietrze, dużo źródeł wody.
Bańos od zawsze słynęło z gorących źródeł bulgoczących na zboczach dzikiego i krnąbrego wulkanu Tungurahua. Turyści przyjeżdżają tu dla gorących źródeł i pieszych wycieczek.
Ta mała uliczka prowadzi aż do parku, gdzie znajduje się właśnie
Tysiące Ekwadorczyków pielgrzymuje też, aby pokłonić się Matce Boskiej z Bańos, zwanej Nuestra Señora del Agua Santo, czyli Matka Boska Święconej Wody, której figurka znajduje się w bazylice w centrum miasta.
bazylika nasza pani
Rzeźba uchodzi za cudowną, podobno ocaliła od śmierci w pożarze mieszkańców Guayaquil, a także podróżnych na moście spinającym rzekę Pastaza, który pewnego dnia zawalił się. Na ścianach kościoła widnieją obrazy przedstawiające te wydarzenia.
To jest most, na ku czci tej Matki Boskiej.
Na prawej ścianie kościoła od wejścia wiszą obrazy upamiętniające cuda, jakich dokonała Matka Boska Święconej Wody z Bańos. Tu ratuje życie człowieka, pod którym zarwał się most.
A to już pomieszczenia plebanii, do której przechodzi się przez boczne drzwi kościoła.
¿Pero qué te dije yo? El volcán y esas nubecitas nomás.
No, ni así sea el volcán ni nada, mientras no me diga el man, no voy a hacer nada.
Eso nomás dijo que diga que.
No, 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 mientras el man no me diga, loco.
¿Y qué te dijo?
Już na pierwszy rzut oka widać, że księża żyją tu w całkiem znośnych warunkach.
¿Qué te dijo?
Última vez, ya ves.
¿Qué te, qué te dijo?
No, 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 última vez, no.
¿Y por qué no pintas lo que te dije?
La última vez, no.
Wychodzimy z kościoła, by obejrzeć Bańos z bliska, spacerując po jego uliczkach. Tam, gdzie jest kościół, gdzie przyjeżdżają turyści, tam zawsze można coś wyżebrać lub sprzedać. W Ekwadorze żebractwo jest uprawiane mniej więcej na tym samym poziomie co w Polsce. Głównie żebrzą tu ludzie starzy i zniedołężniali lub bardzo młode matki z dzieckiem na ręku.
W tym zawiniątku zrobionym z chusty na plecach młodej Indianki jest jej dziecko. A to bardzo popularne tu cukierki ciągutki, produkowane z masy otrzymywanej z trzciny cukrowej po odpowiednim jej zagęszczeniu. Plastyczną, ciągnącą się masę niemal w każdych drzwiach tutejszego sklepu formuje się w wałeczki o średnicy jednego centymetra i długości około dziesięciu centymetrów, a po zawinięciu kilku sztuk w celofan sprzedaje się za dolara. Przed kupnem można spróbować, jeśli nie jest się pewnym, czy smak odpowiada. A smakują one podobnie jak nasze tofi, tylko są bardziej twarde i dłużej rozpuszczają się w ustach. Do naszych krówek pomimo podobnego koloru im jednak daleko. Słodką masę formuje się również w inne kształty, na przykład tabliczki. Tylko jak potem odgryźć kawałek, tego nie wiem. Ostatni odcinek dzisiejszego przejazdu z Bańos do Puyo to zaledwie sześćdziesiąt jeden kilometrów i choć jest z górki, bo Bańos leży na wysokości tysiąc osiemset metrów nad poziomem morza, a Puyo dziewięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, to będziemy tam dopiero wieczorem. Droga, którą jedziemy, nazywa się La Ruta de las Cascadas, co znaczy autostrada wodospadów. Górskie serpentyny i tunele wykute w skałach znacznie spowalniają naszą jazdę, a my mamy jeszcze przed sobą do skonsumowania dwie atrakcje. Oglądanie dwóch wodospadów. W okolicy jest ich w sumie dwanaście. My odwiedzimy oddalony o jedenaście kilometrów od Bańos wodospad Manta de la Novia, co znaczy welon Panny Młodej, i położony siedem kilometrów dalej na trasie, niedaleko wioski Rio Verde, co znaczy zielona woda, wodospad Palion del Diablo, co znaczy diabelska patelnia.
Nasza autostrada wodospadów wije się w rytm zakrętów Rio Pastaza, rzeki, która towarzyszy nam od kilku kilometrów z prawej strony. Stroma ściana, zaczynająca się czasami tuż za wąskim poboczem, w większości bez zabezpieczającej barierki, skłania do ostrożnej jazdy. Wodospad Welon Panny Młodej jest widoczny z daleka, a w tej chwili po obfitych opadach rzeka Chin-chin mocno przybrała i jej wody spadające w czterdziestometrową przepaść do płynącej w dole Rio Pastaza tworzą nie jeden, a dwa welony wodospady. Biały kolor spadającej spienionej wody podsunął miejscowym tą romantyczną nazwę wodospadu. Ten rodzaj kolejki, nazywany tu tarabita, napędza silnik samochodu ciężarowego.
Jesteśmy na wysokości sto metrów. I będziemy gdzieś kolejką linową.
Dodatkową atrakcją jest tu podwieszony na linie metalowy kosz kolejki przez rzekę Pastaza, z którego z wysokości około osiemdziesięciu metrów roztaczają się wspaniałe widoki na Rio Pastaza i okolice. Operator kolejki, poznając w nas turystów, zatrzymał kosz kolejki kilkadziesiąt metrów przed wodospadem, byśmy, dyndając się na wietrze, mogli nacieszyć się widokami.
Bądź wasi wstydu oszczędź.
Gdzie mi się też
Ela, przejdź na miejsce Basi. No przechodź, Ela.
Ela, Ela druga. Ela druga, Ela.
Ela. Nie chcesz?
Tu,
No nie.
A oto w całej okazałości czterdziestometrowy Monto della Novia, bo tak w oryginale brzmi nazwa wodospadu. Trasa kolejki ma około pięćset metrów długości i przenosi swoich pasażerów aż pod jedyne ocalałe z lawiny błotnej domostwo. Jeszcze kilka miesięcy temu było tu oprócz tego domu kilka innych. Była restauracja i hodowlane baseny tilapii. Obfite deszcze uruchomiły małe osuwisko, które z kolei uszkodziło hodowlane baseny. A te, potęgując lawinę, zmiotły hotel, domy i ogrody wokół nich. Zginęło przy tym kilkanaście osób. Teraz kolejka obsługuje jedynie turystów chcących popatrzeć z bliska na welon Panny Młodej i na mieszkańców ocalałego domu.
Kilkanaście minut temu, jadąc tutaj kolejką, widzieliśmy tego malca z mamą siedzących nad Rio Chin-chin. Machali do nas rękami. Teraz przyszli pozdrowić nas i dowiedzieć się, skąd przyjechaliśmy do nich. Nie ma tu tyle turystów co dawniej, a to oznacza mniejsze zarobki. Ten krzew to narankilia. Krzew rośnie do wysokości trzech metrów, a z jego owoców wyrabia się smaczny sok, który w połączeniu z miejscowym samogonem tworzy miły tandem. A nieco dalej rośnie maniok. Jego wszechstronne zastosowanie wśród plemion żyjących w Puszczy Amazońskiej nie wymaga komentarza. Obok rośnie taro, odpowiednik naszych ziemniaków. W Europie często widuje się taro w doniczkach, na oknach, jako ozdobne kwiaty. W ogrodzie, którego nie zabrała błotna lawina, rośnie również wiele drzew grejpfrutowych, limonek, pomarańczy i jak się wydaje, zbytnio się tu o nie nie dba. Wszystko rośnie na wpół dziko, owocując obficie. To właśnie w tej dolinie stał hotel i domy, nim zmiotła je stąd błotna lawina. Wracamy na drugą stronę Rio Pastaza.
Boż.
Kilkadziesiąt metrów poniżej nas kursuje wzdłuż koryta Rio Pastaza siostrzana kolejka. Tam również nie widać tłoku.
Żegnamy się z wodospadem Monte de la Novia, a przed nami kolejny tunel na drodze La Ruta de las Cascadas w drodze do wodospadu Rio Verde. To zaledwie kilka kilometrów, więc będziemy tam wkrótce. Wioska Rio Verde, do której zmierzamy, leży na wysokości tysiąca pięciuset metrów nad poziomem morza, około siedemnastu kilometrów od Bańos. Mieszka tu na stałe około tysiąca siedemdziesięciu osób, żyjących głównie z obsługi turystów, którzy tu dość gremialnie zjeżdżają. Niedaleko stąd rzeka Verde wpada pięknym wodospadem do rzeki Pastaza i to miejsce nazwane Palion del Diablo, czyli diabelskim kotłem, jest celem naszego najbliższego trekkingu. W wiosce jest kilka restauracji, barów i hoteli, a na przyjezdnych czekają stragany i różnego rodzaju miejscowe atrakcje, jak na przykład zdjęcia z kilkumetrowym żywym pytonem przewieszonym przez szyję. Czy to przyjemne? Jeśli tak, to może dla pytona, choć ten na szczęście najedzony nie zdradzał podczas pozowania jakiegokolwiek zainteresowania tym, co się wokół niego działo.
Guajawa.
Guajawa. Guajawę spotykaliśmy już wielokrotnie, ostatnio na wyspie Santa Cruz, archipelagu Galapagos. A teraz wspominane wcześniej atrakcje.
Zbliżaj się! Dobra, dobra, ja wiem, co robię.
Do wodospadu prowadzi przez gęstą tropikalną dżunglę około półtorakilometrowa trasa turystyczna, z której od czasu do czasu roztaczają się przepiękne widoki na rzekę Rio Pastaza. Napis na bramie, przez którą wchodziliśmy, głosi, że droga, którą idziemy, prowadzi przez pęknięte płyty z nieba. Wszak idziemy do diabelskiej patelni. I choć trudno stąd określić, jak daleko jest do niej, to już ją słychać, jak huczy.
Trasa, którą idziemy, kluczy wśród gęstwiny, coraz bardziej zbliżając się do wodospadu i oferując coraz nowsze widoki wiszącego mostu na Rio Pastaza obok Diabelskiej Patelni. I tak po niecałej godzinie marszu wchodzimy na wiszący most, na którym jednocześnie może znajdować się najwyżej pięć osób. Zapewne dlatego, aby Matka Boska z Bańos nie musiała znowu ratować kogoś z zerwanego mostu. Spienione i pełne wirów w tym miejscu wody Rio Pastaza i spadającej z wielkim hukiem wodospadu Rio Verde, czyli Zielonej Rzeki, są najlepszym gwarantem przestrzegania tego nakazu. Zresztą chodzenie po reagującym na każdy krok moście na wysokości kilkunastu metrów nad kipiącą wodą już samo w sobie wywołuje dreszczyk emocji. Po drugiej stronie mostu jest bar z punktem widokowym na wodospad, most i najbliższą okolicę. Miejsce nie do pominięcia. Napis na moście ostrzega: maksymalnie pięć osób, skakanie zabronione.
Idziemy schodami na punkt widokowy wodospadu Diabelskiej Patelni, znajdujący się mniej więcej w jednej trzeciej jego wysokości od podstawy. Stąd wdrapuje się na czworakach niskimi tunelami w skałach na szczyt wodospadu Rio Verde, skąd jej wody spadają z hukiem, rozbijając się w mgłę moczącą wszystko w koło. Po drodze jest kilka widokowych balkonów dla tych, którzy osłabli i zaniechali dalszego wdrapywania się. Pomimo tych niedogodności wysiłek jest w pełni opłacalny, a wrażenia ze szczytu wodospadu niezapomniane.